Wiem.
Nie pisało. Można niszczyć wełnę, co nie?
I glinę.
No. Znalazłem cobblestone'a.
No to jeszcze patyk.
No. A tu drugie niedopracowane.
No jaki lak miałem i nie zniszczyłem wełny tylko. Dobra, mam.
Masz?
No.
No to dawaj to.
Poczekajcie, może coś jeszcze będzie.
Nie, nie, ja już mam cobblestone'a. To wszystko. Dawaj to. Ja zawsze się zajmuję tym, bo to bad boy.
<clears throat>
Patrzcie się, wkładam klucz.
Ciekawe, ile to już trwa. Rusz się.
No dawaj.
Dźwignię robimy.
Na ziemię.
Uwaga, bardzo trudny labirynt. Ej, nasuńcie się stąd. Mało kogo przychodzi. Ale labirynt.
Przeszedłem. Dałeś radę, dobry jesteś.
Też.
Nigdy nie ma żadnych skrętów.
Lodowa kraina. Poszukaj ukrytej skrzyneczki. O nie, tu są te pajajonki.
Żadne, tędy pod wodą.
Ej, znalazłem już. Mam kobla.
Ej, ja też znalazłem, też mam kobla. To jeszcze gdzieś piesek będzie pewnie. Poszukam.
To ja nic nie znam.
Wiedziałem, że gdzieś w wodzie będzie też. Ło.
Ej, te bałwany mnie gonią.
<laughs> I dobra. Gdzie to, kurde, może być?
Ja mam już kobla.
A nie, to bałwan.
Ej, czego mamy szukać? Piecyka, tak?
No chyba. Nie wiem, czy można zabijać bałwany, bo by się przydało.
Ej, tu jest wełna.
Wełna? To niszcz ją.
Zniszczyłem.
I co jest?
Ej, pusta skrzynia!
Bo to assassin ją zabrał.
No.
I co tam było?
Ej, patrzcie się, kto tam doskoczy na drzewo?
No właśnie ja tam skaczę.
O, tam jest skrzynka.
No właśnie tam skaczę.
Ale tam nikt nie wyskoczy.
Może można stawić wełnę.
Jest! Jestem tu.
Jeszcze ja wiem. Gdzie?
Tu.
Gdzie?
O nie, spadłem. A!
A, no takie coś.
Spadłem się.
Jak wy tutaj wskoczyliście w ogóle? Stąd?
Mam piec.
O, to dawaj, Rzucaj.
Gdzie?
Dokładnie, wiedziałem, że będzie pies.
No ale nie mamy węgla.
<laughs> Zawsze jakiś minus.
No ale masz węgiel?
Mamy koblę tylko i świeczkę.
To jest pochodny.
Kto tu rozlał wodę?
Gdzie?
Tutaj.
Otworzyłeś to.
To ja?
Nie wiem, była to skrzynka. A, lubię flaski.
Gdzie? Ja tam nie ruszałem tego.
Ta wszystko na tego, co lubi placki, trzeba zrzucić. Ej, ta nazwa jest tylko dla pizzu.
<laughs> Czekaj, nie ogarniam. Nie wiem, czy można jeść. Szkoda, że wełna nie może palić. <clears throat>
Ej! A, to tędy przyszliśmy. Ej, patrzcie się na śnieg, bo na śniegu może być biała wełna.
Może być.
No, ale pewnie trudno znaleźć.
No może.
Ile śnieżek?
Ojej.
Ej, no nie, no jaki trolling. <laughs>
Nie no, gdzie to jest? To zniszczył dirta.
Pewnie mój dziadek.
No, spoko.
Widzicie mnie? Weźcie mnie, poszukajcie.
Spoko. No i chętnie bym teraz zrobił cięcie.
Poszukaj mnie, assassin.
Widzę się. Jak ty tam wlazłeś? Nie niszcz tego, no kurde.
Ej, dotarliście do tej skrzyni, czy nie?
No tamten dotarł.
A ten jeszcze
I co on zrobił?
Ej, a nie można niszczyć bałwanów? Chyba można zabijać potworki, co?
Ty, ja tego bałwana zabiłem, bo woda się na niego wylała chyba.
No. Ja zabiłem bałwana.
Aha, to ty go zabiłeś. Chodź tu. On powinien być odporny na śnieżki. Ogołocę te drzewo, może coś tam znajdę.
Powinien się powiększyć, kiedy się rzuca w niego śnieżkami.
Ej, dajcie mi te dwa kamienie.
Zrobiłem cięcie.
Włóżcie do pieca te kamienie.
O,
<laughs>
Ej!
zaraz.
Włóżcie do pieca, assassin, włóż kamienie do pieca.
No już wrzuciłem.
Masz.
Jest tylko jeden.
A co chcesz zrobić? Co chcesz zrobić?
Daj mi kamień.
Dałem ja. Tylko a bo już dałeś mu.
No a...
Masz, stój.
No dwa musisz tam rzucić.
A po co? Co ty chcesz tym zrobić?
Czemu nie mogę tych bruków połączyć?
No właśnie ja też nie wiem.
Ruchów? Połączyć? A, skrzynka naciskowa, no? Znaczy, <laughs> skrzynka naciskowa. No bo się nie da zrobić z cobblestone'a, jakbyście chcieli wiedzieć.
Ale czemu nie mogę ich razem połączyć?
<laughs> No nie gadaj.
Dlaczego ten bałwan się tak na ciebie patrzy?
Ej! Albo ten jeden kamień jest zbugowany. On w ogóle nie ma nic napisane, on ma tylko ten kamień działa.
No ja też to widziałem.
Zobacz sobie. Znowu
Znowu bóg w grze.
To dajcie mi.
mapa jest niedopracowana.
To poczekajcie, mam plan.
Znowu bóg w grze.
Wyrzucę tutaj deskę, no i ktoś wrzuci ją do tej skrzyni. To ja.
Znowu jest bóg.
Ej! Masz nether włączony?
No.
To dobrze, bo już widzę portal.
Ej, chodźcie tu, nie idźcie tego, no. Chodźcie tu. Patrzcie się, zaplanowałem coś. Tylko weźcie jeszcze jednego cobblestone'a i wywalcie tam. I powiem, że niby nie zobaczyłeś do końca, tam nie wziąłeś wszystkiego, no i tam jest, no nie?
O, o! A ja już położyłem ten stoł.
Ojej.
<laughs> Ale gości, ja cały czas nagrywam, to jak my to możemy tak powiedzieć?
Ja mam cięcia.
Dobra, to weź po prostu, zhakuj to i już. No bo jak to można dać jeden bruk, który nie działa? Zaraz będzie, że te bałwany zakryły wełnę.
Jeszcze nie. Dobra, weźcie już się ogarnijcie, chodźcie. Czekajcie.
Rozwal to.
Nie niszczcie.
Rozwal to i już.
To jest stone.
Do ciebie sprawa.
Dlaczego to jest stone?
No bo ja go tam położyłem.
No.
Dobra, to przebijemy się przez drzwi, spokojnie. Zaraz główką je rozwalę, patrzcie.
Ej, patrzcie się! Postawiłem tego cobblestone'a.
Nie wiem. Uwaga, zaraz rozwalę drzwi główką.
To jest trochę niedopracowana mapa pod względem ale jest trochę
Rozwaliłem drzwi główką.
No i dobra. Niszczę nether.
Musimy zejść głębiej.
Dobra. Jestem w środku tego.
O, tu.
Wow.
O, wełna.
Mam laga. Dostałem lagi. Wy też macie lagi?
Nie.
A już nie, już nie.
Moje. Jest, mam.
Ej, ale ja mam rzeczy mieć.
Ej! Kto mi zabrał? Jest, mam hełm.
Buty.
Dobra, masz buty.
A ja cały.
Ty oddawaj mi to, no bo to diaksowe.
No co masz buty?
I co?
Tylko to było?
Fuck, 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 fuck!
<laughs> Ledwo żyję.
Ja już uciekłem.
I co, to koniec jest?
Kto tam skoczy?
Ej, patrzcie.
Ja nie.
Ej, ja nawet tabliczek nie przeczytałem, co tu były.
Gościu, no.
Co? To było to już koniec.
Koniec.
No.
A.
<laughs> Dobra.
Ej.
Narka. Narka, cześć.
Cześć, czołem, nara, to już jest koniec tego let's play.